Hamburg, 7 styczeń 2025. Szczęśliwy rok nadziei. Dzisiaj mamy rocznicę urodzin świętej Bernadetki, rocznicę urodzin Ruth Kontorowicz, chrześniaczki Edyty Stein. A idziemy śladami świętego papieża Benedykta V w 1040. rocznicę jego pontyfikatu, kiedy przebywał tutaj w tym mieście, mieście Maryi. Jesteśmy w ratuszu. To są założyciele. Założyciele nowego hamburskiego ratusza. No nie, miasta. Adolf III i Adolf IV, pradziadek polskiej królowej Małgorzaty Brandenburskiej, przez której koronację urodziła się podczas bezkrólewia 25 sierpnia 1270 roku w Berlinie, który założył jej dziadek. Świętych obcowanie, nasz wielki skarb, jak pisał mój tato, apostoł Bożego Miłosierdzia. Tutaj kiedyś były klasztory dominikanów, franciszkanów, bo biskupstwo Hamburga powstało 10 listopada 831 roku. Rządzili tutaj 50. cesarzem, królem Niemiec, był wnuk Sobieskiego, Jana III, który był razem z bratem. Chodzili tymi samymi drogami, gdzie ja chodzę, a nad nami jest niebo. Tak jak mówiła nasza święta Miriam, urodzona w Abelin 5 stycznia 1846 roku. Kochaj i szalej, nie pytaj co dalej, bo dalej jest tylko niebo. 5 styczeń, 100 lat temu, była poświęcony budynek Polskiej Poczty w Gdańsku. Poświęcił ją święty polski ksiądz, król Polaków w Gdańsku, ksiądz Bronisław Komorowski, rówieśnik Adolfa. Tutaj mamy najstarszą dzielnicę, kościół świętego Mikołaja, który ufundował prapradziadek polskiej królowej Małgorzaty.
Rok łaski, rok Matki Boskiej Nadziei razem ze świętymi wszystkimi, którzy tutaj byli. Kościoła katolickiego świętego.